Konferencja Women in IT Day to doskonała okazja na spotkania z liderkami IT, z liderkami kobietami. Taką właśnie liderką jest pani Renata Bilecka, ekspertka do spraw architektury korporacyjnej i strateżka technologiczna. Bardzo mi miło.
Mnie również.
Co odgrywa kluczową rolę, która w budowaniu swojego sukcesu w branży IT właśnie dla kobiet?
Wiesz co, ja myślę, że nie tylko w IT, od razu od tego zacznę, tylko to taka generalna historia. Myślę, że mega warto jest mieć mentora. Osobę, która nie musi być z naszego zespołu, bo to nie chodzi o szefa, nie? Tylko o taką osobę, która będzie miała spojrzenie z boku, będzie miała ten dystans i mi podpowie, jak znajdę się w ciężkiej sytuacji, nie będę wiedziała, co zrobić, jak się do kogoś zachować, bo nie wiem, zrobił tak albo tak, nie? Albo będę się zastanawiać, czy aplikować na kolejne stanowisko, nie? Czy warto, czy dam sobie radę. I zawsze ten mentor mi pomoże. Super jest mieć mentora. Im wcześniej, tym lepiej. Mentor nie musi być z naszej organizacji, może być z innej, może być w ogóle spoza naszej firmy. Są różne formy.
No właśnie, dobrze jest mieć mentora, ale gdzie go szukać? Rozumiem, że właśnie w świecie korporacyjnym może to być ułatwione i wsparte odpowiednimi programami, ale co na przykład, jeżeli jest się freelancerem?
Wiesz co, są programy publiczne, w których możesz sobie znaleźć mentora, mentorkę. I ja w takim programie również brałam udział, byłam mentorką w poprzednim roku i jeszcze w poprzednim też. Więc to jest jedna opcja. Druga opcja jest taka, mamy teraz mnóstwo różnego rodzaju branżowych spotkań, różnych meetupów, konferencji organizowanych z panelami i tak dalej. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby w przerwie, wiesz, podejść do panelisty, podejść do mówcy i powiedzieć: słuchaj, wow, robisz świetną robotę, mógłbyś być moim mentorem, mogłabyś być moją mentorką. Uważam, że mogłabym się od ciebie dużo nauczyć, nie? I powiem ci, że z drugiej strony, jako tej osoby, która jest mentorem, to jest wow, jest jak fajnie, że ktoś do mnie przyszedł i docenił to, co właśnie powiedziałam, albo mnie rozpoznał za to, co robię, tak?
Czy możemy w takim razie powiedzieć, że nie od razu musimy mieć wszystkie kompetencje technologiczne, ale proaktywność byłaby na pewno atutem?
Tak, zdecydowanie tak. A powiem więcej, my nigdy nie będziemy mieć od razu wszystkich tych umiejętności. Tak? Więc jak jesteś proaktywna, jak wyjdziesz, jak spróbujesz, to mamy to wtedy.
Świetna wskazówka i tak naprawdę wskazówka dla naszych widzek i widzów. Co zrobić, żeby znaleźć swoje miejsce w każdym biznesie. Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję Ci również.